Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się innym trochę tematem, a mianowicie to jest taka kosa spalinowa i coś tam w niej nie zagrało, tak? Tak jakby coś się odkręciło, coś się zblokowało. Czy coś blokowało? Jest to model taki. Także rozbierzemy ją, zobaczymy, co tam słychać, dlaczego tak się dzieje. No chciałbym wam pokazać, o co chodzi, ale niestety jedną ręką się nie uda, na pewno. Nie. O. No nie uda się. Coś tam się rozkręciło. Czy coś się urwało, czy nie wiem co, tak? Warto, warto ratować temat, aczkolwiek to nie są drogie tam chyba rzeczy i tak dalej, no ale wyrzucić tradycyjnie zawsze zdążę, tak? E, natomiast rozkręcając to też jakieś tam nowe, nowe doświadczenia, aczkolwiek czy mi są nowe doświadczenia potrzebne? No ja to już parę razy robiłem, także nie ma, nie ma problemu. O, tutaj już jeden defekt widzimy, się od tłumika wzięło, wzięło, odkręciło. Pomysł jest taki. Tak wstępnie zobaczymy, odkręcę tłumik. Bez tłumik powinien widzieć, bo to jest piła, wróć, kosa y, dwusuwowa. Y, bez tłumik powinien zobaczyć kanał y, tłumika, powinien zobaczyć y, tłok, tak? Y, czyli jak sobie tutaj poszarpnę, czy on normalnie pracuje, czy, czy korbowód urwało, odkręciło, trudno powiedzieć, tak? Także ja rozbieram dalej, za chwilę wracam do Was. Jestem z powrotem, troszeczkę ją tu Adam Adamo rozebrał. No i teraz musimy tu pozaglądać, ale już Wam powiem, bo ja już patrzyłem, a Wam pokażę, że to, co najgorsze by mogło ją spotkać, to ją nie spotkało, widzicie? Czyli nieduży ruch tutaj i tutaj nie widać, żeby był Żeby coś się działo z korbowodem, bynajmniej tak na razie, tak wstępnie. Zobaczymy cylinder w środku. No, cylinder nie wygląda źle, bynajmniej patrząc przez kamerę, tak? Zobaczymy gołym okiem może. Nie, no cylinder jest fajny. Nieporysowany, błyszczy się ładnie, także jest ok. Jakieś dziwne wycieki. Tutaj jest trochę to jakoś tak postukane. Nie wiem dlaczego, czy cewka jest poluzowana, czy... Rozkręcimy cewkę, rozkręcimy to wszystko i zobaczymy. I zobaczymy co... O, to tak ma być. I zobaczymy, co tu w niej piszczy, tak? Co w niej gra. Później rozbierzemy gaźnik, poprzeczyszczamy. Yy, powiem tak, yy, to nie jest tak jakby moja, no moja yy, kosa, yy, aczkolwiek ja ją dostałem tak jakby za, za darmiutko. Kiedyś ktoś tam mi przywiózł, to znaczy nie ktoś, tylko ja wiem kto, natomiast to nie muszę mówić, kto mi przywiózł. Także tak to wygląda. Trzeba rozebrać. Trzeba to wszystko ładnie poumywać, poskładać na nowo. Rozbierzemy gaźnik, przeczyścimy ten gaźniczek, zobaczymy te wszystkie uszczelki, jak to wygląda. Tutaj jakiś filtr powietrza, ale gdzieś jakiś troszkę zbrakowany. Zajdzie potrzeba, to się dokupi, tak? Może ktoś ma taki model, to coś tam podpowie sensem, jak u niego pracuje, czy jest zadowolony, czy nie. Także jak coś wiecie, to powiecie. Także tak to wygląda. Jeszcze wam pokażę, bo mam jedną. Jeszcze tutaj mam taką malutką piłkę. Malutka, bo to dwadzieścia pięć centymetrów sześcienne. Nie piłkę, wróć. Co ja z tymi piłami mam? Yy, kosę spalinową. To jest nowa, ja ją nową kupiłem w jednym z marketów. Także i ona bardzo fajnie sobie yy, bęgoli, czy bęgla. Tylko że ona jest za mała. O, a mi chodzi o to, zaraz wam pokażę, tutaj jest druga część tego, że tutaj chciałbym to demontować, załóżmy, i zakładać sobie albo piłę, albo trójząb, bo mam tutaj takie chynchy, nie wiem po jakiemu to, ale chynchy mam i trzeba było te chynchy wygolić, tak? No dobra.
No to wracamy do tematu. Porozbieram trochę, to się odezwę. Jestem z powrotem. Długo to nie potrwało. Odkręciłem cewkę zapłonową. Pokażę wam. No trzeba ją tu obcharurzyć. No dzisiaj takie jakieś słownictwo mam, no ale nie dziwcie mi się. E, także ją troszeczkę trzeba obcharurzyć, czyli obczyścić i będzie ok, tak? Natomiast Adamo rozkręcił cewkę i od razu tak jakby znalazł przyczynę, tak? O, pokażę wam. O, widzicie, to skrzydełko łamało. Tylko <clears throat> jak to, jak do tego doszło? Jak do tego przecież doszło, nie? Żeby nikt się nie czepiał. Ale tutaj widzicie, jest jakaś, jakaś blacha. O, tylko do czego ta blacha? O, coś tu się odkręciło, coś się urwało, ta blacha uderzyła. Zresztą tu widać, pokażę może tak, widzicie? Tu widać, że to cholera tarło. Coś tarło, tarło, tarło i w końcu wytarło. Dobra, to trzeba wyciągnąć. No pasowałoby rozkręcić, zobaczyć, skąd to się tu wzięło. Rysowało, bo i tu porysowane. Dobrze, że cewki nie rozbiło. Troszeczkę trzeba to pilniczkiem drobniutkim tutaj porównać. Wydaje mi się, że bez tego jednego skrzydełka będzie bęglać. Tylko, tylko bicie jakieś może mieć, mówicie? Może tak być. Jak będzie bicie, to może jakieś części zapasowe do tego, albo jakąś drugą ze złomu nabędzie. O, moment, może się uda to zaraz wyciągnąć. O, mam tu takie... O, o to, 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 czekajcie, bo wpadnie. O, jest. Heh. Czuję się jak, jak stomatolog. Tak, wydarłem jak, jak trzeba, czyli to. Skądś to tutaj to było? No dobra. Wy poczekajcie, a ja poszukam. Mówicie jeszcze, żeby zwrócić uwagę, czy jakieś skrzydełko jest nienaderwane, nie, na, nie nadłamane. Wiecie co? Zrobię o tak o, o. Jak postukam, jak jest pęknięte, to powinien być inny dźwięk, nie? Ale wizualnie też jeszcze przejrzę to. No dobra. Działam dalej. Do następnego. No jestem z powrotem, troszeczkę rozebrałem.
Tutaj jest takie, widzicie, sprzęgło odśrodkowe, jak w pile motorowej. Czyli pod wpływem obrotów ono się zapina i zaczyna ciągnąć to coś tam, co kosi, tak? Nie wiem, jak to się... Głowica, o, niech będzie głowica. To się zaczyna przewracać i wylewać mi tu. O, niedobrze. Trzeba było coś podłożyć. No dobra, ale za chwilę. Także kręci się, powiem wam. Ja tu już potestowałem to, jak tu z luzami na, na łożyskach wału korbowego. Luzów nie ma i tak dalej. Także czuję, że będą z tego ludzie. Dobra, to będzie jeden odcinek, żeby też was nie nudzić. Drugi odcinek będzie, jak będę składał i coś tu dzwoni jeszcze, ale co? Aha, to. Drugi odcinek będzie, jak będę składał, jak ją będę uruchamiał, tak? Może komuś się to przydać. E, Także zapraszam na drugi odcinek remontu kosy spalinowej. Jeśli film się podobał, daj łapkę, zostaw suba, będziesz na bieżąco. Tradycyjna formułka. Zapraszam na moje inne playlisty. Pompa ciepła z klimatyzacji i tak dalej, i tak dalej. Różne ciekawostki, różne rzeczy, także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Cześć.